Żadnym językiem niepowiedziany, Ty jesteś godzien, Ty jesteś godzien wszelakiej miłości, poszanowania, poszanowania, chwały, uczciwości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Msza Święta to najdoskonalsza modlitwa ludu Bożego, która niesie w sobie modlitwę przebłagalną, dziękczynną i uwielbienia. Współuczestnicząc w tej liturgii na ołtarzu Pana, składamy nasze radości, troski i uwielbienie. Wsłuchujemy się w zapewnienie Pana Jezusa: kto prosi, ten otrzymuje. Z sercem przepełnionym wdzięcznością oddajemy Stwórcy sprawy, które chcemy złożyć podczas tej Eucharystii. Wyznajmy przy tym, że Pan Bóg jest dla nas najważniejszy. Stając przy ołtarzu Chrystusa w tej Eucharystii Bożemu Miłosierdziu, będę polecał świętej pamięci Stanisława w rocznicę śmierci Marianny Edwarda Spera. Tę mszę świętą zamówiła rodzina. Aby ta nasza modlitwa była owocna, miła Panu Bogu, przeprośmy Go za nasze grzechy i prośmy o Jego miłosierdzie.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, <clears throat> że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący Boże, bez Ciebie istnieć nie możemy. Udziel nam stałej prawości w myśleniu i odwagi w działaniu, abyśmy żyli zgodnie z Twoją wolą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Estery. Królowa Estera zwróciła się do Pana przejęta niebezpieczeństwem śmierci i błagała Pana Boga Izraela, mówiąc: Panie mój, Królu nasz, Ty jesteś jedyny, wspomóż mnie samotną, nie mającą poza Tobą wspomożyciela, bo niebezpieczeństwo jest niejako w mojej ręce. Słyszałam od młodości mojej w pokoleniu moim ojczystym, że Ty, Panie, wybrałeś Izraela spośród wszystkich narodów i ojców naszych ze wszystkich ich przodków na wieczyste dziedzictwo i uczyniłeś im wszystko, co zapowiedziałeś. Wspomnij, Panie, daj się rozpoznać w chwili naszego udręczenia i dodaj mi odwagi, Królu Bogów i Władco nad wszystkimi władcami. Włóż stosowną mowę w moje usta przed obliczem lwa i zwróć jego serce ku nienawiści do wroga naszego, aby zginął on sam i ci, którzy są z nim jednej myśli. Wybaw nas ręką Twoją i wspomóż mnie opuszczoną i nie mającą nikogo poza Tobą, Panie, który wiesz wszystko. Oto Słowo Boże. <clears throat> Pan mnie wysłuchał, kiedy Go wzywałem. Pan mnie wysłuchał, kiedy Go wzywałem. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów, pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. Pan mnie wysłuchał, kiedy Go wzywałem. I będę sławił Twe imię za łaskę i wierność Twoją, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnice. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem, pomnożyłeś moc mojej duszy. Pan mnie wysłuchał, kiedy Go wzywałem. Wybawia mnie Twoja prawica, Pan za mnie wszystkiego dokona. Panie, Twa łaska trwa na wieki, nie porzucaj dzieła rąk swoich. Pan mnie wysłuchał, kiedy Go wzywałem. Chwała Tobie, Słowo Boże. Tobie, Słowo Boże. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i przywróć mi radość Twojego zbawienia. Chwała Tobie. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy Go proszą. Wszystko więc, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem to jest istota prawa i proroków. Oto słowo Pańskie.
Proście, szukajcie, kołaczcie, zachęceni wskazaniami Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, skierujmy do Pana Boga naszą modlitwę za papieża, biskupów i prezbiterów, aby przepowiadając dobrą nowinę, nie bali się nauczać z miłością prawdy o Bogu i Jego przykazaniach. Ciebie prosimy. Za prześladowanych wyznawców Chrystusa, aby byli wspierani przez wspólnotę Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za poszukujących Pana Boga, aby spotkali ludzi, którzy ich do Niego zaprowadzą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za skłóconych ze sobą, aby znaleźli drogę do zgody i pojednania. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Za naszych bliskich zmarłych, szczególnie polecanych w tej mszy świętej Stanisława, Mariannę, Edwarda, aby w Bogu zaznali miłosierdzia i pełni szczęścia. Ciebie prosimy. Za nas i za naszą parafię, abyśmy pośród trudności i doświadczeń zaufali Panu Bogu. Ciebie prosimy. Boże, od którego wszystko pochodzi i dla którego my jesteśmy, dziękujemy, że wysłuchujesz naszych próśb i błagań przez Chrystusa, Pana naszego. Cóż Ci, Jezu, damy za Twych łask? Panie nasz, Boże nasz, króluj nam poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Boże nasz Ojcze, przyjmij łaskawie dary i prośby swojego ludu i zwróć ku sobie nasze serca przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Ty przyjmujesz nasze wyrzeczenie jako ofiarę ku Twojej chwale, bo one poskramiają naszą pychę i otwierają serca na potrzeby biednych. Spiesząc im z pomocą, naśladujemy Twoją dobroć. Dlatego łącząc się z chórami aniołów, wysławiamy Ciebie, jednym głosem wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Janem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Stanisławie, Mariannie, Edwardzie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. <clears throat> Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bądźże pozdrowiona, hostia żywa, której Jezus Chrystus.
Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyi, bądźże pozdrowione drzewo żywota, kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Módlmy się. Panie nasz Boże, spraw niech Najświętszy Sakrament, który ustanowiłeś, aby nas umocnić na drodze wiodącej do zbawienia, stanie się dla nas lekarstwem teraz i w przyszłości. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste.